Chyba nie wbija, startuj.
Halo?
<laughs>
A możesz mi wysłać zaproszenie do znajomych?
<laughs> Piękne.
No Oskar, o.
Kurwa mać.
O, w końcu, kurwa.
Dobra, dołączył.
Rozpierdala mnie. Mogę.
Wysłałem mu tydzień temu zaproszenie do znajomych.
Ja też. Ostatnio graliśmy w trójkę z tym, z Tomczakiem, kurwa, to go zaprosiłem.
A właśnie wtedy, no, wtedy, no.
Wtedy go zaprosiliśmy, dzisiaj przyjął.
<laughs>
A ja nie zdążyłem.
Kto wziął Duke'a?
Ja pierdolę.
Kurwa.
Kurwa, co to jest za spawn do chuja, muszę w lewo skręcić najpierw, do kurwy.
Przejdź przez środek. A?
Cyma na dachu.
Nie no. Oski trzy dwa Q z dużej Q wziął Duke of Deatha.
<laughs> Jak z kus dużej.
Ej, kurwa. Co jest? To jest jakiś las.
A, o z dużej, dobra. Będzie nasze szłanie. Mam akumulator.
Nie no, oczywiście. Mój stop.
Chuj, kurwa, chuj.
Też
Ty, ale mapka spoko, nie?
No, mapka spoko, to szkoda, że kurwa Oski oszukuje.
zajebista.
No, szukuję.
Co jest, kurwa, nie mogę tego młynka przejechać.
Jedź, kurwa, chuju.
Ja, myśl, ja myślę, że i tak nie przy...
Kurwa.
Nawet nie próbuj, chamie jebany.
Kurwa.
O.
O kurwa.
O kurwa, tir.
Nie, znowu.
Sorry, sorry, chciałem drugiego różowego.
O kurwa, to jest tir.
O kurwa, kurwa, mać.
Wypierdziel. <laughs>
Z krzaków na mnie wyjechał, jestem czwarty. Chuj.
W tym golfie.
<laughs> To ja. Jest tutaj.
Szybko rampę.
O, fiołka składany.
Hello?
Kurwa.
Kurde mać.
Wpadł.
Cichy nic nie gada.
Skryty list, kurwa.
Spierdalaj.
O kur...
O kurwa, rampa.
O! Pa to! Pier...
<laughs> Tak.
Przeżyłeś?
Nie mówcie, że wy macie jakieś rampy.
Kurwa. Pozdro, siwy dym.
Nie, ale jechałem tym gówniakiem małym.
Kurwa, czemu ja mam znowu to samo?
Ło, co to jest?
Pierdolę to.
A to jest to śnieżne gówno. Nie, to jest to...
Ja widzę, co jest?
Kurde.
To jest te błotne.
A, no, no. Nie wiem, gościu, dawno nie grałem.
Kurwa, w którą stronę ja jadę? Ja nic nie widzę, ja mam jakiś dym. Silny dym.
<laughs> Mam jakiś dym.
Ty!
Kurwa, idź stąd. <laughs> Jak, jak ty przeżyłeś? Czemu to w ogóle ma...
Rywalizacja!
Czemu to ma ikonkę łódki w ogóle?
Lady.
Haha.
Ej, te, ej, też mam tego baga, też mam tego baga z chmurą.
To, Majkalki? Tak?
Ta.
Tak,
Frajerska chmura X
O
ma no.
D.
kurde, to chujowo przez te krzaki przejeżdża.
To nic nie widać, jak jedziesz tą chmurą.
Nie no, wszystko będzie tak szczerze.
Chuja, widać.
Szybko, szybko, jedź, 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 jedź.
Nie wiem, tylko obrócił auto zbytnio, ale tak krótko to śmieszne
No.
Ty, a może chcecie kolejnego face to face'a na pierwszej osobie?
szczerze. <laughs> Nie.
Nie! Pacyba. Na pierwszej osobie?
No to po co, po co, po, po co się we mnie wrz...
O nie. O nie!
Kurwa rampa.
No nie!
O kurwa, ja nigdy nie grałem na pierwszej
Oskar spadł?
No niestety.
osobie.
Skubany mnie zrobił.
Po co ty to robisz?
<laughs>
Jak trzecie miejsce? Jakim cudem trzecie?
Ej, ale no.
Wykręcam!
No, wykręcam.
Kurwa, niech to zniknie jebane gówno.
Kto jest drugi?
Kurwa.
Oskar, yy, Paweł.
Zostaw mnie, proszę! Proszę, no kurwa, no.
Dobrze, dobrze.
Ej, ale ty... Nie, wypie...
No. Mat, prawie ci prawie zwaliłeś, nie?
Ty kurwo głupia, ty.
Niewiele brakowało.
<laughs>
Wypierdzielaj tą rampą.
Co? Paweł, prawie mi zwaliłeś?
Dobra.
Co ty gadasz?
Kurwa, nie widzę gdzie ja, do chuja.
No kurwa.
Ja ci to auto, kurwa, jeździ jakby chciało, nie mogło.
Nie, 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 nie.
Dobra, przejechałem.
Kurwa, co to?
<laughs> Sorry, nie widziałem, nie widziałem cię.
Dobra, cofnęło.
Dajcie mi przejechać ten poziom.
Majec tam.
Nie, no proszę cię, no kurwa. Utknąłem. <laughs> Zostaw mnie, pedofilu.
E, tak nie.
Ej, kurwa, nie wolno tak gadać.
Czekaj, jak to
P D F-ie, P D F-ie.
No, ej, no, ale on mnie kurde ładuje. Zostaw mnie. No kurde.
nie.
No proszę cię, ja ci nic nie zrobiłem.
Kurwa.
No nie, no nie, no nie.
Dziwne te wstępy.
Ej, no ale to... No zostaw mnie, proszę, no. No ty chuju. Zemszczę się, kurwa.
Teraz ty.
Ej, kurwa, Paweł, co ty robisz? Paweł, ej, Paweł, jedziesz w tą stronę.
Nie, no.
Nie no, bez, co, bez cofania.
Nie, nie to dobra, ale.
Nie.
No, nie cofa. Ej, wcale mnie nie wyrzucał specjalnie, nie? Wcale.
Co za chuj? Zrzuci mnie, ty.
We mnie nie trafił.
Dwie minuty mnie ciągle zrzucał tym gównem, nie?
Kurwa.
No się pierdziel, ty. No to ty paruwo!
Ty paruwo, jelo.
Czekaj.
Nie no.
To jedzie.
Gościu bana powinien dostać, nie?
Oj, kurwa, no ptasi krzywy.
Dobra, się zostawiam, jadę.
No proszę cię, nie, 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 nie. Poddaję się. <laughs> Zapłacę ci.
Okej.
Ty, ty, ty tym przegrywasz jakby co.
O, dobra, poświęciłem swój czasu, ale <laughs> było warto.
Chuja była warta.
Było warto.
Dobra, chyba. Oj, zajebiście.
Ej, fajny motor nawet. Śmiesznie wygląda.
Nie, no gościu, zostaw mnie. O, dziękuję.
No fajny, nie? Gościu mnie ładował przez jakieś dobre dwie minuty, nie?
Ty! Nie no, Paweł lagi ma.
Co?
Ty i ciebie nie ten, nie zrzuciło, ja ciebie, w ciebie wjechałem.
Ale... Ja się nawet nie widziałem.
Zostaw, zostaw mnie tym mały gów...
No.
Ku... Ej, nic ci nie zrobiłem, różowy.
Ty, ale szybki wyścig.
A co, już koniec?
No i zaraz koniec.
A
No, szybki wyścig, nie? Gościu ładował mnie przez dwie minuty.
Let's go!
Szybciutki taki. Dobrze, nie, nie mnie, no to kurwa. Szybki wyścig, nie? Kurwa, jadę piąty raz.
O kurwa, rampa.
Ram pam pam pam, tu przyjedziesz i szósty. Oj, sorry, nie ty.
O! Prawie! Dobra, da radę. Nie, dobra, dało.
Dawaj, dawaj Oskara, dawaj Oskara. Patrz, dawaj Oskara.
Nie, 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 no kurwa.
Gdzie jest Oskar?
No nie.
W dół poleciał, a spadł.
Gdzie jest Oskar?
Respie.
A czym on jedzie?
No dalej.
No ciągle tym samym, no. Dajcie mi chociaż, kurde, przejechać, nie? Proszę.
Czyli czym?
No ja pierdolę.
Hmm.
Mamy go.
Ja pier... Nie, no to jest, to już jest kurwa dyskryminacja, nie?
O.
O, dyskryminacja w chuj.
Która jest na motorku? O kurwa, coś pięknego było.
Ja myślałem, że on już czymś innym jedzie.
No kurwa, czymś innym, nie? Gościu, ja pierdolę. Paweł mnie ciągle dwie przez... <laughs> Kurwa, nie wiem.
Dawaj, Mati.
Oskara, dawaj, Oskara, dawaj, Oskara, dawaj, jedź tutaj.
No nie, no nie, gościu, ja już jestem przy końcu, proszę cię, proszę cię.
Nie, nie trafiłem.
Weź go!
Jest, jest, ty kurwo pierdolona.
Proszę, weź Oskara, weź Oskara, weź Oskara.
Jest, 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 jest. Jeszcze, prawie.
Dojechał. Kurwa, ale dzwony tutaj.
Jest! Jest!
Jaki szczęśliwy. Dobra, już kończę.
Ale was kurwa nie.
Ja pier...
O, Paweł kończy.
Dobra, doszedłem.
Ta?
No.
<laughs> Tak.
To przez to, co robiłem z Oskarem, ta?
Tak.
Oho.
O kurwa, Oskara. Ej, to ma rampę, dawajcie Oskara, dawaj, dawajcie Oskara.
O nie! Gościu ma rampę, gościu ma... O, dzięki.
Doleciał. No zawracam.
Weź się zesraj, kurwa, Paweł. Śmieciu jebany.
Kto to miał rampę? Niech ktoś tego zawróci.
Adera.
Nie, nie dogonisz go.
Pierdol się.
Gonię.
Nie, nie tego nie chcę.
Niu.
Ty.
Na luzie.
Mati, weź się zatrzym i go zwal.
<laughs> Nie muszę. Ja widzę, co się dzieje na drugim kompie. <laughs>
Siema.
Kurwa.
No nie, zjebaliście.
Ludzie?
Mo mogli się pomiędzy tymi bramkami zatrzymać.
Tak.
Jedzie stój wyjedzie.
Czym ja jestem? O, tym gównem.
Dobra, jedzie znowu, jedzie znowu, jedzie znowu. Przetrwał, przetrwał.
No dobrze. Ja, ja was zrobię, kurwa. Ja będę nie zostaw mnie, geju.
Przetrwał, przetrwał.
Nie, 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 no nie. Nie, kurwa.
Kurwa.
Spokój, kurwa. Oj.
Jedzie znowu, jedzie znowu. Od lewej.
Dawaj na pełnej, dawaj na pełnej, Mati.
Dobra. Adios.
Przyjechał?
Nie.
Dobra, Mati, musisz, musisz ukończyć przynajmniej. Wyszedł. Wyszedł.
Ej, dobra, ja muszę poklipować to wszystkie zwalanie go.
Wróć.
On wyszedł. Nie zdążysz, Mati.
Jedzie, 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 jedzie.
Jedzie, dobrze.
Nie, nie wierzę.
Kurwa.
Kurwa.
Coś pięknego. Jak się gra Oski?
Spierdalaj, śmieciu.
Dobra, szukam jakąś zajebistą mapę i...
Plecy by obstawiłem, ty.
Ale Oski, Oski, słuchaj, nie? Dzięki za content na TikToka.
Jo.